I tak to oto sobie płyniemy Śląską Ochlą. Rzeka jest dzika, przepiękna. Zaraz pójdziemy sprawdzić, czy tam dalej da radę przepłynąć. Tak naprawdę to nasza pierwsza przenioska. I zaraz będziemy pili piwo i jedli kiełbasę z dzika. Tak, Sasanka? To prawda? Kiełbasę z czego będziemy jedli? A kto go <laughs> zabił?
Myślimy.
No dobrze. No i tak płyniemy sobie z Arturem Śląską Ochlą. Rzeka przekroczyła nasze najśmielsze oczekiwania. Jest po prostu pięknie. Jedyny minus jest taki, że nie ma już z nami Sasaneczki, gdyż przebił mu się ponton. Gdyż za mocno go sobie napompował.
Nie dostosował się do instrukcji.
Nie dostosował się do instrukcji. Po drugie, robił zdjęcia non-stop. Nie kontrolował trajektorii w ogóle kajaka. Po trzecie,
Na kulki.
nie było kulki, który byłby jego sterem i okrętem.
Okręt.
Ja mam Artura, jak widać, mogę sobie robić filmiki i mam wszystko pod kontrolą. <laughs> A właściwie Artur. Naprawdę jest pięknie! Cudownie! Polecamy wszystkim rzekę. Jaka?
Ochla.
Śląska. O, a tutaj wpływa jakiś kanałek dodatkowy i będzie nam się płynęło jeszcze szerzej. A tu się zaczynają jakieś przeszkody. Do widzenia. No tak, jesteśmy z Arturem w lesie. Sasanki już niestety z nami nie ma. Zatrzymaliśmy się na pierwszy taki popasik, żeby coś zjeść. Wypić sobie herbatkę z termosu, bo piwo już wypiliśmy. Po prostu za każdym zakrętem jest tutaj coraz ładniej. Jest to niesamowita rzeka. Polecamy wszystkim. Na kajak to najładniejsza rzeka w Lubuskim, jaką płynęliśmy. Naprawdę przepiękna, dzika. Cudownie jest. Piękna rzeka. Będziemy tędy pływać. Dzicz niesamowity.
Były, były, oj były, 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 oj były, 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 oj były, drzewa powaliły. <laughs> Tutaj jest Diabelska Góra i Diabelskie Wrota, rodem z Władcy Pierścieni. Bobry były, jak słyszeliście. Z tym wiąże się historia, którą opiszemy, ale tutaj chyba nie przepłyniemy przez te diabelskie wrota, gdyż ponieważ może jednak przepłyniemy. Do widzenia. Płyniemy przez diabelskie wrota. Prosto, prosto, równaj! To było straszne. Obróć, pokażemy. Tędy przepłynęli. Śluza, która sama się zamyka, gdy poziom Odry się podnosi. No i tak dopłynęliśmy z Kiełpina do Odry, do ujścia. Do widzenia.